Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, nazywam się Ania, jestem położną, jestem certyfikowanym doradcą laktacyjnym dodatkowo i chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć trochę o rozszerzaniu diety malucha. Temat jest mi niezmiernie bliski, choćby z tego względu, że obecnie moja córka ma jedenaście miesięcy, dieta jej od już dawna, można powiedzieć, jest rozszerzana, dodatkowo też karmię piersią, więc tutaj faktycznie temat jest mi po prostu też prywatnie niezmiernie bliski. Inna sprawa to jest to, że tak naprawdę jestem też mamą Wojtka, który ma cztery i pół roku i widzę, jak bardzo różnego rodzaju zalecenia na przełomie lat się zmieniają. Także w medycynie trzeba mieć naprawdę dużo pokory, trzeba być przygotowanym na to, że te zmiany będą następowały. Na szczęście te wszystkie zmiany oparte są na badaniach naukowych i między innymi o tym chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć. W pierwszej kolejności dla wszystkich z Was, które mają dylematy, ile karmić, czy dalej karmić, czy to ma sens, chciałabym, żeby każda z Was pamiętała, karmienie długą ma jak najbardziej sens. Im dłużej karmimy, tym wartość pokarmu jest bardziej zbliżona do pokarmu, który mamy od razu po porodzie, czyli do tak zwanej siary, tak? Pokarm robi się coraz bardziej tłusty, więc jak najbardziej karmienie długo jest uzasadnione i nawet po roku, nawet po dwóch latach, czy jeszcze dłużej, to karmienie jak najbardziej jest uzasadnione i jest to to, co dobrego jak najbardziej maluszkowi możemy dostarczyć. Bardzo fajną kampanię zorganizował Centrum Nauki o Laktacji, hashtag karmię długo. Polecam Wam gorąco, żeby wejść na stronę Centrum Nauki o Laktacji i również dodatkowo poczytać sobie różnego rodzaju informacje dotyczące właśnie tego zagadnienia, czyli tego karmienia, karmienia długo. To pytanie tak naprawdę, od którego dzisiaj chcemy zacząć, to jest właśnie jak karmić jednocześnie rozszerzając dietę niemowlaka. Nie jest to temat taki do końca prosty, na parę rzeczy będzie trzeba zwrócić uwagę. Pierwsza sprawa to jest to, żeby karmić nadal na żądanie. Czyli tak naprawdę nic się nie zmienia, dalej karmimy tak, jak karmiłyśmy dotychczas, z tym, że tych karmień ma prawo być troszeczkę mniej. Tych karmień po, po tym szóstym skończonym miesiącu, tych karmień ma prawo być około sześciu ośmiu na dobę, więc to powinna być ważna informacja dla Ciebie, że jeżeli chodzi o to rozszerzanie diety maluszka, to ten posiłek uzupełniający nie ma zastępować piersi, tak jak ma nazwa wskazuje, posiłek uzupełniający ma być tym dodatkiem. Także pamiętaj zawsze najpierw pierś, później posiłek. Oczywiście troszeczkę inaczej będzie u mam, które planują karmić krócej, czyli planują karmić około osiem miesięcy, około siedem czy dziewięć miesięcy. Dla takich mam jak najbardziej uzasadnione jest, żeby najpierw wprowadzać posiłek, a dopiero później pierś, bo to też będzie pewna metoda na y, tutaj próby takiego troszeczkę ograniczania laktacji celem takiego płynnego y, po prostu jej zakończenia. Kolejna sprawa, o której chciałam, żebyśmy sobie po, dzisiaj pomówili, to jest to uzasadnienie. Dlaczego po, po tym szóstym miesiącu to karmienie jest ważne i jak w przeliczeniu um, karmienie piersią zaspokaja potrzeby malucha. No i teraz jakbyśmy spojrzeli sobie na tak Troszeczkę tutaj matematyki. Pierwsza sprawa to jest to, że sto procent tyle właśnie sześciomiesięczny maluch otrzymuje od mamy, można powiedzieć, węglowodanów, białek, tłuszczy, wszystkiego, co jest niezbędne. W tym mamy jeszcze oczywiście immunoglobuliny. Czasami są rzeczy, które trzeba dołożyć, czyli na przykład tutaj suplementację witaminą D. Natomiast jeżeli chodzi o pokarm mamy, przez pierwsze sześć miesięcy nie podajemy nic więcej, żadnej wody, czyli, czyli tak jak mówi się o tym dopajaniu, o tych herbatkach, absolutnie nic takiego potrzebne tutaj maluszkowi nie jest. Przez pierwsze sześć miesięcy możemy karmić tylko i wyłącznie piersią, wykluczamy tutaj oczywiście te rzeczy, które są ważne, czyli na przykład właśnie tą suplementację. Później, w tym siódmym, ósmym miesiącu y, życiu dziecka pokarm mamy wystarcza w tych siedemdziesięciu procentach, natomiast zwróćcie uwagę później, owszem, ten pokarm wystarcza, y, jeżeli chodzi o całościowe zapotrzebowanie, y, mniej, natomiast dalej jest to bardzo, bardzo dużo, no bo jeżeli spojrzymy, że między rokiem a tym, y, właściwie tymi, tymi dwoma latkami y, maluszka, pokarm mamy wystarcza w czterdziestu procentach, jest to uzasadnione, dlaczego mama, która dalej karmi, może rozszerzać dietę malucha, ale dalej tych posiłków takich dodatkowych wcale może nie być tak bardzo dużo, bo pierś bardzo po prostu maluszkowi tutaj, tutaj wystarcza. O czym musimy pamiętać podczas takiego rozszerzania diety? Pierwsza sprawa to jest to, że karmiąc piersią musimy dbać o to, żeby ta pierś nie zostawała dziecku w buzi, czyli bardzo ważnym elementem będzie zakończenie karmienia poprzez wyjęcie piersi z buzi, no bo jednak taki maluch karmiony długo prawdopodobnie będzie miał ząbki. No moja córka na przykład jeszcze ząbków nie ma, u nas w rodzinie dziedziczne jest to, że ząbki pojawiają się w okolicach trzynastego miesiąca, ale u części z Was na pewno te ząbki pojawiły się w szóstym miesiącu, czy, czy właśnie w okolicach ósmego, dziewiątego, czy właśnie roczku, także pamiętamy, jak pojawia się pierwszy ząbek, już musimy dbać o, o, tutaj o, o, o ten ząbek, już musimy te ząbki myć, bo jest to taka naturalna profilaktyka, profilaktyka tutaj próchnicy. Inna sprawa, która jest bardzo ważna przy dal, da, dalszym jakim, tak jakby takim karmieniu piersią. Karmiąc piersią, mam nadzieję, że nie jesteście na żadnej diecie. Oczywiście dopuszczamy sytuacje bardzo skrajne i niezmiernie rzadkie, gdzie wymagana jest od diety, jest jakby dieta od mamy. Natomiast jeżeli nie jesteś na żadnej diecie, to musisz pamiętać, że dzięki temu, że karmisz, maluch dostaje bardzo dużo różnego rodzaju smaków, które przenikają z Twoim pokarmem. Więc nie jest to nieprawdą, że jeżeli maluch, no tutaj mam podwójne zaprzeczenie, ale to, co, do czego chciałam powiedzieć, mama, która na przykład je czosnek, tak, jak najbardziej to mleko może mieć gorzki smak, dlatego, bo dieta mamy będzie, czy dieta, odżywianie się mamy, czyli produkty, które mama spożywa, ich taki, można taka ich esencja, ich aromat, to wszystko przychodzi z mlekiem mamy i dziecko poznaje różne smaki. Dlatego maluch, którego mama ma różnorodną dietę, o wiele chętniej spróbuje kalafiora, brokułów czy na przykład, czy na przykład powiedzmy, nie wiem, bobu, dlatego, bo te smaki nie są mu obce, gdzieś już przy tym rozszerzaniu te smaki dziecko poznało. Kolejna sprawa to pamiętajcie, że ten rozszerzanie pokarmów jest to proces. Na wiele rzeczy musimy oczywiście zwrócić uwagę, natomiast nie martwcie się, jeżeli na przykład maluch ma siedem miesięcy i dopiero ta rozszerzanie diety jest dla niego nowością, to są może jakieś łyżeczki, smaczki, owszem, uczymy się połykania, O, o, uczymy się takiego rozdrabnienia pokarmów w jamie ustnej, ale jest to zupełnie naturalne, że dzieci karmione piersią bardzo często zaspokajają większość, większą, większość jakby swojego zapotrzebowania właśnie tym pokarmem mamy i to rozszerzenie diety ma prawo długo trwać. Dlatego nie jest to nic dziwnego, że na przykład spotykają się dwie mamy na placu zabaw i jedna mówi, o słuchaj, a mój ma pięć posiłków dziennie, tak? W ogóle jedziemy na B L W, czyli na takiej diecie, gdzie maluch lubi, bobas lubi wybór, tak? Je już marchewkę, trzyma już brokuła, tak? Super sobie radzi, świetnie idzie nam to rozszerzanie diety. No a mamy inną mamę, która po prostu jest w tym samym okresie, a tak naprawdę ma wprowadzone dopiero dwa, może trzy posiłki, bo jednak maluch no nie do końca jest taki zainteresowany, to idzie naprawdę stopniowo. To jest po prostu proces. Także jak najbardziej nie ma w tym nic niepokojącego. Kolejna sprawa, o której chciałabym Wam, kolejna sprawa, o której chciałabym Wam powiedzieć, widzę tutaj, że coś mi się zawiesiło, pewnie u Was również, ale mam nadzieję, że to już teraz pójdzie. O, wszystko elegancko pójdzie. Czyli kolejna sprawa, to chciałam powiedzieć Wam, od czego zaczynamy, ponieważ tak jak było u mojego mm, syna, u mojego syna na przykład było tak, że jeszcze te cztery i pół roku temu były konkretne zalecenia, kiedy wprowadzamy gluten, kiedy wprowadzamy, kiedy wprowadzamy nie wiem, jajko, kiedy wprowadzamy jakie mięsko, jakie warzywa. Teraz jest zupełnie inaczej. Teraz tak naprawdę wiemy, że jeżeli chodzi o kolejność, kolejność nie ma żadnego znaczenia, możemy zaufać swojej intuicji. Oczywiście intuicja to jest jedno, ale drugie to jest zdrowy rozsądek. Musimy pamiętać o tym, żeby produkty, które będą podawane dla dziecka, które to są to produkty nowe i musi maluch sobie poradzić z tymi produktami, jeżeli chodzi o cały proces trawienia. Dobrze, żeby te produkty były lekkostrawne. Kolejna sprawa, sięgamy po produkty lokalne. U nas lokalnym produktem będzie na przykład jabłko, tak? Natomiast w Hiszpanii lokalnym produktem będzie pomarańcza. Więc jest to naturalne, że w jednym kraju zaczynamy od pomarańczy, w innym zaczynamy od jabłka. Także jak najbardziej możemy zaczynać od tego, co mamy właśnie obecnie, lokalnie dostępne, najlepiej oczywiście w warzywniaku, bo będą to najpewniejsze, najpewniejsze produkty. Natomiast jeżeli chodzi o to, po co sięgamy i jeżeli chodzi o tą kolejność, jak najbardziej warto zacząć od warzyw, bo jest to po prostu logiczne. Warzywa są mniej słodkie, więc jest większa szansa, że maluch po prostu chętniej będzie jadł je później, no bo jeżeli zaczniemy od owoców, które są z kolei bardzo słodkie, to może się okazać, że maluch tych owoców fizycznie po prostu nie chce, nie chce, znaczy <laughs> zakręciłam się. Jeżeli zaserwujemy maluszkowi najpierw owoce, to później może się okazać, że dziecko już warzyw nie chce, bo tak naprawdę te warzywa niestety, ale mają taki smak mm, nieporównywalnie niesłodki, że o wiele bardziej kuszące jest takie jabłko niż właśnie taki brokuł. Więc generalnie dobrze jest zacząć oczywiście od warzyw, ale jeżeli Twój maluch uparcie warzyw nie chce i to rozszerzenie diety idzie bardzo powolutku, to nie bój się zacząć od owoców, bo to wcale nie znaczy, że maluch docelowo tych warzyw nie będzie jadł. Ważne, żeby ta dieta była zróżnicowana, Żeby to był proces i do warzyw również później maluch się przekona. Tutaj znowu akurat sama na własnym przykładzie tak miałam, że chciałam tak pięknie zacząć właśnie od tych wszystkich warzyw zielonych, a moje dziecko nie chciało kompletnie nic. Na pewno przyczyną było to, że tutaj mieliśmy różne antybiotykoterapie, różne choroby w takich okresach też maluch nie do końca ma ochotę rozszerzać dietę, zwłaszcza jak gdzieś strzykawką podajemy do buzi antybiotyk. Natomiast jeżeli, jeżeli no mówię, jesteście w tak trudnej sytuacji, to jak najbardziej można zacząć od owoców i tutaj też w moim przypadku tak, tak dodam coś od siebie, to również się po prostu udało i później już było maluch przekonany do tej na przykład łyżeczki i szło o wiele sprawniej. To, co, to, co kolejne chciałabym, żebyśmy, żebyśmy pamiętali, to są oczywiście produkty, którym powiemy tak, ale są też produkty, którym powiemy nie. I teraz jeżeli chodzi o te produkty, które, które nie nadają się, jeżeli chodzi o, o malucha, no to tutaj tych produktów jak najbardziej troszkę będzie. To, co jest pewną nowością, to nowością jest koper włoski, tak? Dotychczas na przykład przy moim starszym synie jak najbardziej koper włoski można było tutaj maluszkowi podawać w formie takiej herbaty. Dotychczas jeszcze funkcjonowały herbatki laktacyjne. O, słyszę już moją, moją córkę, która gdzieś tam daje sobie znać, to są uroki y, nagrywania posiadając małe dzieci, no ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Y, Kontynuując. Jeżeli chodzi o kwestię kopru włoskiego, to, jeżeli, to tutaj koper włoski obecnie jest uznany jako toksyczny. Nie stosujemy kopru włoskiego ani w herbatkach laktacyjnych dla mam, która karmi, ani dla dziecka w takim bezpośrednim podaniu. Także kopru mówimy zdecydowane nie. Jeżeli chodzi o kwestię miodu, to ze względu na bakterie, które mogą występować w miodzie, nie podajemy nawet na łyżeczce maluszkowi miodu do dwunastego miesiąca życia. Kiedyś to nawet smoczki się moczyło w miodzie, żeby maluch chętniej ten moczek zas- smoczek zassał. Teraz obecnie absolutnie smoczka w miodzie ani miodu w żadnej innej formie też maluszkowi nie dajemy. Kolejna sprawa, której maluchom nie dajemy, nie dajemy dzieciom oczywiście słodyczy. Im później maluch pozna słodycze, tym lepiej. Pamiętamy, że słodkie są jabłka, słodkie są morele, słodkie są wszelkiego rodzaju owoce i to naprawdę maluchowi wystarczy. Nie musimy tak małemu dziecku dawać ciasteczek, herbatniczków, czekoladki, żeby polizało. Będzie miało jeszcze naprawdę dosyć czasu, żeby z tymi słodyczami się tutaj zetknąć. Kolejna sprawa to jest kwestia pełnego, pełnego mleka. Tutaj również pamiętajcie, żeby tego mleka pełnego nie podawać dziecku przed dwunastym miesiącem życia. Zupełnie co innego to jest kwestia mleka przetworzonego, czyli jak najbardziej kefiry, jogurt naturalny, czy jak mamy na przykład różnego rodzaju twarogi, to jest mleko, które podać maluszkowi możemy, tak? Natomiast jak chodzi o takie mleko, które jest nieprzetworzone, tutaj należy się wstrzymać do upłynięcia dwunastego, dwunastego miesiąca życia, czyli dopiero po roku możemy po takie produkty sięgać. I ostatnia sprawa, która, która kusi, nie podajemy maluchom parówek, tak? Czyli jest to kolejny taki przykład, gdzie tak naprawdę parówki są bardzo mocno przetworzone, to jest dosyć trudny proces, żeby znaleźć parówki, które będą odpowiednie dla dzieci, mimo kolorowych okładek sugerujących, że jak najbardziej jest to produkt dziecięcy. Szkoda tylko, że bardzo często te produkty mają po prostu sześćdziesiąt procent mięsa, a nie sto procent. Także tutaj też jest to produkt, który byśmy sobie tutaj odpuścili. Kolejna sprawa, na którą chciałam Wam zwrócić uwagę, to są te problemy, jakie mogą się pojawić podczas rozszerzania diety, czyli na przykład maluszek nie chce łyżeczki. Może być tak, że nie chce butelki. Może być tak, że maluch często się krztusi. Jest szereg problemów, które może powodować, że podczas rozszerzania diety wcale nie musimy myśleć o tym, że aha, mój maluch jest niejadkiem, nie chce jeść, nie chce rozszerzać diety, jemu ta opcja, którą mam do zaproponowania, nie pasuje. Może się okazać, że maluch na przykład pięknie je papki, ale jak tylko wchodzimy w jakiegoś rozdrobnionego indyczka albo ziemniaczki, które są po, po, po <coughs> wybaczcie, które są po prostu po, mm, rozgniatane tutaj widelcem, może się okazać, że maluszek właśnie takich posiłków nie chce. I teraz pytanie, dlaczego maluszek bardzo rozgniecione chce, a później tego nie chce? Może, może być tak, że tak naprawdę mm, oczywiście karmienie, rozszerzenie diety jest to proces, ale czasami przy rozszerzaniu diety mogą wchodzić różnego rodzaju zaburzenia. Może się okazać, że maluszek, który na przykład nie chce łyżeczki, e, e, bardzo uparcie, może ma jakiś problem neurologopedyczny, tak? Może tutaj trzeba by zobaczyć, czy dziecko nie ma na przykład odruchu e, wymiotnego zlokalizowanego na środkowej części języka, czyli my dajemy maluszkowi łyżeczkę, a maluszek po prostu ma odruch wymiotny przez właśnie źle zlokalizowany ten, ten odruch, no taki punkt na języku, tak? Inna sytuacja, może maluszek na przykład krztusi się podczas jedzenia, bo ma krótkie wędzidełko podjęzykowe, nie jest w stanie językiem przepchnąć jedzenia w głębsze partie jamy ustnej i dlatego właśnie gdzieś się krztusi. Tego typu problemy będą też towarzyszyły maluszkom, które na przykład nie chcą przez cały okres karmienia jeść z butelki. To, że maluszek nie chce jeść z butelki, powinno być alarmujące, bo oczywiście mm, nie mówimy o tym, żeby butelkę wprowadzać maluszkowi na stałe. Jak najbardziej sugerujemy, żeby maluch był tylko i wyłącznie na piersi, ale czasem trzeba gdzieś wyjść i macie też dziewczyny jak najbardziej do tego prawo. Jeżeli nie jesteśmy w stanie wyjść nawet na trzy godzinki, bo maluch nie akceptuje żadnej butelki, to dla mnie jest to już taka lampka czerwona, kurczę, czy lepiej nie byłoby zbadać tego maluszka, żeby wykluczyć właśnie nieprawidłowości w obrębie jamy ustnej, takie jak krótkie wędzidełko, takie jak obniżone napięcie mięśniowe albo właśnie jakiś inny problem neurologopedyczny, który może wymagać dodatkowej diagnostyki. I dlatego właśnie chciałabym, żeby każda z Was, która ogląda tego live'a i która może ma gdzieś koleżankę, która maluch ma czternaście miesięcy, ona dalej miksuje posiłki, może maluch ma roczek i dalej nie chce rozszerzać diety, gdzieś się zatrzymał na etapie właśnie bardzo, bardzo, bardzo zmiksowanych, takich rozdrobnionych pokarmów. Pamiętajcie o tym, że jeżeli macie tego typu problem, problemy, warto naprawdę skonsultować się ze specjalistą. Może to być certyfikowany doradca laktacyjny, jeżeli mamy na przykład problem właśnie z um, odruchem ssania, Może dotyczy to właśnie doboru, doboru odpowiedniej formy dokarmiania, tak? Jeżeli tutaj mamy tego typu problem, może to być certyfikowany doradca laktacyjny, może być tak, że potrzebujemy neurologopedy, zwłaszcza jeżeli właśnie maluch nie akceptuje łyżeczki, czy również butelki, lub może to jest problem, który, który tutaj wymaga chirurgicznego zaplecza, czyli może to jest po prostu krótkie wędzidełko podjęzykowe. Na pewno taki problem powinien wychwycić również pediatra i kierować Was po prostu dalej w odpowiednich właśnie sytuacjach, gdzie potrzebne jest dalsze wsparcie specjalisty. Warto poprosić po prostu o skierowanie, żeby móc skorzystać z Narodowego Funduszu Zdrowia. To, co chciałam Wam jeszcze na sam koniec dodać. Gorąco zapraszam Was na nasz fanpage na Zaufaj Położnej. Tam cyklicznie co tydzień spotykamy się na różnego rodzaju formach live. Tam macie też możliwość wyboru, jakie pytania Was, Was tutaj interesują, jakie zagadnienia poruszyć. Mam nadzieję, że taka troszeczkę nowa forma Wam się podobała i że dużo rzeczy Wam tutaj, że tak powiem, rozjaśniłam. Mam taką gorącą, gorącą nadzieję. Natomiast jeżeli macie jakiekolwiek pytania lub coś się będzie działo, zwłaszcza podczas rozszerzania diety, czy na przykład przy próbach zakończenia karmienia piersią, to jak najbardziej pytajcie, jak najbardziej udzielajcie się na naszym fanpage'u, postaramy się odpowiedzieć na wszystkie Wasze pytania. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia w kolejnych naszych czy webinarach, czy filmach. Na pewno postaram się nagrywać je dla Was jeszcze częściej niż to było, niż to było obecnie, bo sprawia to mi ogromną przyjemność. Mam nadzieję, że Wam również. Także dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia na kolejnym filmie. Pa, pa!